Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Rekin Biznesu. Słuchajcie, jesteśmy po weekendzie. Tak jak widzicie, Bitcoin, tak można by powiedzieć, spadł poniżej 9000 i balansuje na tej granicy 8800. Można by powiedzieć, dla niektórych fajnie, bo mogą sobie po prostu wejść w to krypto i tak jak wiecie dobrze, w tym tygodniu ruszamy z projektem Wyzwanie Krypto Bitcoin na 4 lata. Mam nadzieję, że ten Bitcoin będzie na razie spadał, dlatego że zaczniemy w niego wchodzić. Tak samo i Ethereum, ale chciałbym Wam powiedzieć jedną rzecz, jeszcze taką bardzo zasadniczą na temat naszego tutaj kanału. Otóż słuchajcie, są różne głosy, różne za, różne przeciw, a po co, a dlaczego i tak dalej. Ja bym chciał powiedzieć Wam jedną taką zasadniczą rzecz. Słuchajcie, kryptowaluty to trzeba by było powiedzieć, że to jest taki, można powiedzieć, świat, który dopiero zaczyna istnieć. Czyli to jakby rodziła się nowa planeta. I chciałbym Wam powiedzieć, że na tej planecie na razie jest troszeczkę tych osób, które już ją zamieszkują, a dopiero nowe te osoby będą przychodziły na świat. I ja bym chciał uczestniczyć w tym nowym projekcie, czyli budowaniu tego nowego świata razem z Wami. Dobrze wiecie, że razem będziemy, bo część osób nawet zadeklarowało, że będzie śledziło ten mój kanał i będziemy razem robili te zakupy. Pierwsze zakupy robimy w piątek. W piątek idzie już audycja na iPadzie, na dużym, założony będzie portfel wirtualny. Słuchajcie, od razu chciałbym powiedzieć, ja nie zrobię tych zakupów na żywo. Dlaczego? Dlatego, że kupuję na CoinMarket, <laughs> co ja mówię, kupuję na Crypto.com, a tam, jak dobrze wiecie, jeżeli nagrywam, to nie mogę wchodzić w niektóre opcje. Po prostu, no nie wiem, nie pozwala po prostu ta aplikacja, żeby klikać. A ja będę to robił na tablecie, więc kupię to po prostu wcześniej, zapiszę wszystko i później zrobimy i tak portfolio takie na takim portfelu wirtualnym i tam będziemy sobie wpisywali po prostu szczegółowo te wszystkie nasze zakupy, tak? Czyli dodawać te wszystkie wartości i żeby to tam nam pokazywało, jak pracuje, będzie wykres. No na takim portfolio jak tutaj zrobimy. Zobaczcie. Takie identyczne portfolio będzie. Tu będziemy mieli wpisane Ethereum, Bitcoin, no i te alty, które będziemy kupować. Pierwszym tym altem, to ja tak mam na oku, to Crypto.com, czyli CRO. Chciałbym kupować, myślę, że może nawet jak będę miał jakieś wolne środki, to może nawet Trochę kupię więcej, ale nie teraz, nie będę łamał tego projektu, tylko po prostu osobno już w ogóle w innym tam portfelu. Tu jest stała zasada 250 zł co miesiąc, nie łamiemy tego. 4 lata wyzwanie i jedziemy z tym tematem, żeby to było jasne, przejrzyste, żeby każdy mógł sobie wejść, przeczytać, zobaczyć wykres. No widzicie, będziemy mieli nawet, że tu będzie można zobaczyć rok, tak, a później będziemy mieli all, czyli po 2 latach będziemy widzieli po prostu, jak to wszystko pracuje. Co bym chciał jeszcze powiedzieć odnośnie tych kryptowalut. Słuchajcie, nie ma uniwersalnej odpowiedzi, czy kryptowaluty będą wzrastały, czy spadały. Dobrze wiecie, że na rynku kryptowalut jest bardzo dużo informacji i dużo projektów, które co pewien czas albo co chwilę, można to tak, może tak nazwać to, dają taki impuls do tego, żeby niektóre projekty wzrastały, niektóre projekty po prostu robią różne rzeczy, które no, wchodzą w ten realny świat i powiększają tą swoją domenę w tym naszym życiu. I takich projektów jest mnóstwo i mnóstwo będziemy na ten temat rozmawiać. Nie da się zgłębić wszystkiego, nie wiem, w miesiąc, dwa, trzy, bo to jest po prostu tak szybko idący proces, że no, trzeba to śledzić i mieć na uwadze wiele aspektów tego świata. Słuchajcie, co ja bym jeszcze chciał powiedzieć Wam tutaj dzisiaj. Chciałbym Wam pokazać ten SnapEx jeszcze. No niestety chyba nie uda mi się wygrać tej nagrody znowu. Dlaczego? Fajnie tam zacząłem, pokażę Wam tą historię. Zaraz tylko niech to się wgra, widzicie, no, tam jakoś tak cienko idzie ten internet. Fajnie zacząłem, ale niestety no ten Bitcoin spadł i gdzieś to się obsunęło, bo tutaj mam, o zobaczcie, miałem jedną pozycję otworzoną na Bitcoinie, zobaczcie, i miałem profit 1000 prawie dolców, 925. Później dwie pozycje zlikwidowałem, które wcześniej otworzyłem na tym, ale miałem 300, 315 i 958. No i jestem daleko, bo jestem prawie 20 na razie. No i teraz mam te swoje pozycje pootwierane i zobaczcie, no niestety idzie to wszystko w złym kierunku. No pootwierałem za wcześnie. Myślałem, że to będzie taki impuls wzrostowy, a nie może się to wgrać, Boże. Nie wiem, co jest z tym internetem. Albo już mnie skasowało po prostu i dlatego nie może się wgrać. Nie mam aktualnie żadnej pozycji otwartej, zobaczymy tutaj. No tutaj jest wszystko idealnie. Tutaj na trade mamy też zajarzy, czy nie? No, nie jarzy na razie.
No dobra, ale może się uda teraz wejść tam, zobaczymy. Są te ruchy takie, wiecie, na tym. No nie może się wczytać, widzicie. Chciałem wam pokazać, po prostu jestem na minusie, mam 3 pozycje otwarte i jestem na minusie. Także chciałbym wam powiedzieć, że rynek tradingu, znaczy rynek tradingu, rynek BTC pod trading, pod futures, nie wiem, nie mogę wejść, zobaczcie, no coś się dzieje z internetem. Słuchajcie, nie jest wcale taki prosty i tak jak powiedziałem, czasami można się bardzo szybko przejechać i stracić wszystkie pieniądze. Słuchajcie, wiele rzeczy omawia się na temat zarabiania w kryptowalutach. Wszyscy się pytają, a która giełda najmniej zawiera, to już poruszałem tematy, która giełda jest najtańsza, w której najmniejsze prowizje. Temat rzeka, zapraszam na Discord, tam będziemy wszystko omawiamy, piszemy, wchodzimy w różne kraniki. O właśnie, jest taka zakładka kraniki, chłopaki tam fajne dają propozycje. Także zapraszam wszystkich serdecznie, żeby wejść. No mówię, nasz Discord naprawdę rośnie, mamy już 150 osób. Są darmowe sygnały, są kraniki, są różne projekty podawane, wiadomości. No naprawdę ludzie są zaangażowani i ekstra tam jest, tematy są super, wszystko można się dowiedzieć, nauczyć, zapytać i tak dalej. Patrzę tutaj teraz na rynek, jak to wygląda. No widzicie, no jest jakaś tam korekta, no piszą już, że Bitcoin będzie leciał znowu do 5-6 tysięcy, no zobaczymy. No. Z jednej strony może powinniśmy skakać do góry, bo będzie okazja do tego, żeby wejść, no ale z drugiej strony, no ja się nie dziwię, no ludzie, którzy zainwestowali wierząc w to, że po halvingu będziemy mieli dalsze wzrosty, no nie wygląda to jakoś ciekawie. Chciałbym powiedzieć tak samo o różnych takich pytaniach u nas na Discordzie albo różnych pytaniach odnośnie zakupu kryptowalut. Słuchajcie, ja kupuję na Crypto.com i mówiłem, ja nikogo nie napędzam ani nie mówię. Tam na Crypto.com będzie trzeba będzie płacić 3,5% prowizji. Wysyłka kosztuje, tak jak powiedziałem, te 0,0003 i to jest taka opcja. No jak ktoś chce, no to skorzysta, nie chce, to nie skorzysta. No mam też konto na Binance, tak jak mówiłem wcześniej, na KuCoinie, na BitBayu, na kilku giełdach. Kiedyś ktoś się zapytał, a po co tyle giełd, a po co tyle portfeli? No dlatego, że nie na każdej giełdzie są odpowiednie projekty, nie na każda giełda ma odpowiednią płynność. Na jednej się robi jakieś takie transakcje, na drugiej inne. No różnie trzeba być zdywersyfikowanym na tym rynku, dlatego że no nie można uzależniać się od jednej giełdy czy od jednego portfela. Myślę, że jak ma ktoś grube pieniądze, to powinien mieć to rozłożone na 3 portfele. Gdyby się coś stało, no to po prostu ma to rozłożone na 3 portfele.
Następną rzeczą, jaką ludzie poruszają, no to czy banki mogłyby skupić wszystkie bitcoiny? No, <laughs> pewnie by mogły. I pewnie gdyby już dostały zezwolenie na to, żeby mogły skupować, to już pewnie by dawno je skupiły, bo dobrze wiecie, że fundusze powiernicze coraz więcej skupują Ethereum i również też Bitcoina, no i innych projektów kryptowalutowych i mają to w swoich takich zasobach i będą tym po prostu na tym zarabiały. No, jeżeli fundusz powierniczy inwestuje pieniądze w świat kryptowalut, to nie po to, żeby utopić pieniądze klientów, no po to, żeby na tym zarabiać. No. To jest jedna prosta odpowiedź, no nie ma innej. No, nikt nie inwestuje po to, żeby stracić. Tak jak mówię, do banków. No, są cały czas najróżniejsze wiadomości o tego, że różne kraje robią jakieś testy, jakieś różne próby z cyfrowymi walutami. Mówi się przecież, ostatnio było w filmiku na YouTubie pokazane u jednego pana, jakie znaczenie Bitcoin ma w tych krajach biednych. Argentyna, Brazylia, tam w tych różnych innych, Chile i tak dalej, Afryka powoli to wszystko. No, wszędzie zaczyna ten pieniądz, gdzie stracił ten, tam jest kolosalna inflacja, wszyscy zabezpieczają się nie do złota, wyobraźcie sobie, co by mogło wydawać się oczywiste, że powinni do złota, no przecież w Afryce są wielkie kopalnie złota, tak samo jak dobrze wiecie. Nie do złota, tylko do bitcoina wszyscy wychodzą. Pewnie i do innych kryptowalut, no ale no, ta najbardziej pospolitą znaną jest bitcoin i no nic to na razie tego nie zmieni. Słuchajcie, cały czas się mówi też o dodruku Tethera. No zobaczcie. Mówiło się, że XRP, że Boże, niedługo to będzie na drugim miejscu, a jeszcze niedługo to przebije w ogóle bitcoina. Zobaczcie, Tethera tyle już nadrukowali, żeby ludzie mogli wchodzić w ten rynek, że jest na trzecim miejscu. Słuchajcie, na trzecim miejscu jest stablecoin. No, to weźcie sobie, wyobraźcie, ile musi już być tego Tethera. Co jeszcze ja bym chciał powiedzieć na temat kryptowalut. Słuchajcie, każdy z nas, czy każdy z youtuberów, czy każdy z jakichś tam znawców finansowych, nie wiem, z traderów, będzie miał różne ideologie na temat kryptowalut, projektów, różnych innych rzeczy, ale ja mówię tak, słuchajcie, można tego posłuchać, można obejrzeć, można się zagłębić w temat, ale wnioski i pieniądze, które inwestujemy, są nasze tylko i wyłącznie. Nie ma tak, że ktoś za nas podejmuje decyzję. Nie, podejmujemy ją zawsze my. Więc inwestycja zawsze powinna być przemyślana w 100% i będę to powtarzał. No.
Dzisiaj na Discordzie padł taki temat, żeby każdy pisał, jak będzie inwestował w ten projekt na Bitcoin na 4 lata, że każdy będzie tam wpisywał sobie, jak on rozłoży swoje te 100% wkładu finansowego i podzieli to między tam Bitcoina, Ethereum i inne alty i tak dalej. Fajny pomysł, no ludzie będą pisali, będzie można zobaczyć, jak ludzie różnie inwestują. No ja mam to wiadomo, że stówka tu, stówka tam i 50 w alty, ale no, będzie można sobie to wszystko zbilansować, zobaczyć. No mamy taką też zakładkę sumującą te sygnały, które otrzymujemy, jaki był profit. Jest to prowadzone, więc jest tych wiadomości dosyć sporo. Można naprawdę wiele rzeczy się dowiedzieć i naprawdę tam usłyszeć czy zapytać. No, zapraszam wszystkich, link zawsze jest w opisie do Discorda. W górnym rogu kanału jest ikonka Discord, można tam kliknąć i dołączyć do naszego zespołu. Na pewno nie pożałujecie. Kanał rozwojowy. Mówię, no, wchodzimy w nowe jakieś projekty, teraz taki projekt tam kopania znowu na telefon. Weszliśmy w to, będziemy tworzyli jakieś grupy i tak dalej. No, rozwijamy się, mówię, i nasza grupa ma naprawdę silny bodziec do tego, żeby gdzieś tam na tym rynku kryptowalutowym istnieć i fajne rzeczy przekazywać ludziom, no bo to jest robione dla ludzi, dla Was przede wszystkim. Co jeszcze bym dodał na temat kryptowalut? Słuchajcie, padają też takie stwierdzenia, że na przykład, nie wiem, tak, czy warto wejść w taki projekt, czy ktoś kupuje Litecoina, dlatego że teraz Atari postanowiło z nimi współpracować, a czy na przykład kupuje tego. Słuchajcie, ja powiem Wam tak, że jeżeli ktoś chciałby kupować takie wszystkie sygnały, które się pojawiają na rynku, no to myślę, że musiałby mieć kosmiczny portfel. No nie da się tego ogarnąć po prostu. Więc dlatego ja mówię tak, że trzeba by było, mówię, wybrać z tego wszystkiego, z tego, oddzielić z tego worka plewy od ziaren i po prostu wziąć to, co najbardziej nas interesuje. Czyli przejrzeć ten projekt, zobaczyć wiadomości, społeczność, jak to się rozwija i tak dalej. No i wtedy wybrać, bo takie, powiem Wam, motanie, rzucanie się trochę tu, trochę tam, to powiem Wam tak. Po pierwsze, kosztuje to, żeby to kupić. Po drugie, nie wiem, no jeżeli to jest jakoś długofalowe, to trzeba to wysłać na portfel. Później to przesłać z portfela na to. Ja się wkurwiłem ostatnio, powiem Wam o stakingu, miałem to o tym powiedzieć, o kawie. Słuchajcie, zrobiłem sobie na Trust Wallet kawę na staking 6%. No mówię, będzie to leżało, miałem dłużej to przetrzymywać, ale zaczęło to rosnąć. Mówię, po co ja to będę trzymał? Mówię, wezmę to, sprzedam i w coś sobie kupię pod taką, wiecie, no spekulację typową. No i wziąłem to, biorę ten Unistaking. No gówno, nie mogę tego zrobić, słuchajcie. No bo potrzeba jest do tego 0,01 kawy. No ale ja nie mam, bo ja wszystko wziąłem max, rozdzieliłem na dwóch delegatów, dostawałem te profity, no i teraz nie mam tego kupić. No to kumpel poratował mnie tam, przesłał mi te dwie kawy, odblokowałem ten Unistaking. Słuchajcie, 21 dni trzeba czekać. 21 dni, no kurwa, no przepraszam, że tu tak użyłem, no ale tak się zdenerwowałem. Mówię, tu jest teraz górka, sprzedałbym to. No na wszystko trzeba spoglądać, ludzie, na wszystko trzeba patrzeć, przeczytać dokładnie, zobaczyć, ile to będzie trwało. Znaczy, jeżeli nie zwrócicie na coś uwagi, no to jest po prostu kibel. No ktoś dzisiaj czytałem na Facebooku, ktoś tam chciał zamienić jakieś XTZ-y, czyli Tezosa, liczyło mu za każdą wymianę, a nie wymieniało. No tak jak tutaj też nasz kolega na Discordzie pisał, że chciał zamienić na Uniswapie, na tego Unibrighta pieniądze. No, 3 razy próbował, zabrało mu 3 dolce i wymiana <clears throat> po prostu nie przeszła. Ale o tym nikt nie mówi, że ponosimy 3. Ktoś powie, no tak, no 3 dolce. No tak, no 3 dolce, no to jest 15 zł. No, ale zrób tak, raz 15, później znowu 15, później znowu 15, już wychodzi 45, 5 dyszek. No i teraz ugraj te 5 dyszek, żeby zarobić. Od 500 zł to jest 10%. To się tak mówi. Tego nikt nie mówi głośno, bo wiecie, bo to nie jest... Ja pamiętam, jak na samym początku były kryptowaluty. Słuchajcie, to miało być cud, miód, orzeszki, kraj miodem i mlekiem płynący. Za darmo będziesz wysyłał, za darmo będziesz odbierał, byle tylko wejść. Później się okazało, że ten bitcoin, żeby przesłać, to kosztowało 55 zł na początku. Słuchajcie, jak on kosztował 20 tysięcy. No ale no, jak mówię, no tak sobie pomyślałem w tamtych czasach, mówię, no co to jest 55 zł, jak ja zarobię za chwilę, nie wiem, 10 tysięcy. No to co będzie 55 zł? No to dla mnie to jest nic. Ale później się okazało, że zaczęło wszystko spadać, ludzie zaczęli wchodzić i ponosić te koszty 55. No ktoś mówi teraz, no tak, ale z czegoś muszą żyć górnicy, bo oni przetwarzali, utrzymywali sieć i tak dalej. No właśnie, dlatego Ethereum, mówię wam, robi fajny projekt, że to zmienia. Zmienia, po prostu będą delegaci i oni będą obsługiwali sieć. I będą dostawali profity właśnie z tego tytułu. Uważam, że to jest dobry kierunek. Niestety Bitcoin tego nie zmieni. Nie zmieni, bo po prostu już jest ta sieć tak skonstruowana i jest ograniczona ilość tych bitcoinów. Ja myślę, że tak, że warto wszystko prześledzić i zastanowić się. Na przykład jak czytam posty, na przykład, która giełda oferuje PLN. No ludzie, no to jak ja tak czytam takie, i ktoś wchodzi w świat kryptowalut i się pyta, które giełda, no to powinien sam człowiek wpisać, zobaczyć, czy na tej giełdzie da się, czy na tej się da polskimi złotymi płacić, czy Czy warto, czy ta giełda jakie ma opłaty? No ludzie, no przecież nie można, nie poda się wszystkiego na tacy, bo nawet jakbyś chciał podać, to ktoś zawsze znajdzie coś tego. No trzeba się uczyć, inwestować w naukę swoją i tak dalej. No, ja pomagam, będę pomagał, pokazywał to wszystko, ale no niektóre rzeczy są tak banalne, że to trzeba wiedzieć. No niestety, no można powiedzieć, że ja na przykład nie wiedziałem, że gdzieś nie zauważyliśmy tego, bo to nawet człowiek z IT po prostu później powiedział, sam powiedział, że nie zauważył tego po prostu na Crypto.com, że było na 3 miesiące zawieszona, opłaty były, bo jest koronawirus i oni nie naliczają opłat za zakupy, dopiero po 3 miesiącach ma to wrócić 3,5%. No po prostu gdzieś to było ukryte, no nie zobaczyliśmy tego, dopiero później zagłębiając się w całą strukturę tej giełdy, wyszło to na jaw, ale o tym mówię po prostu i Was informuję. I tak to wygląda. No ale słuchajcie, społeczność tej platformy rośnie i oni naprawdę mają tak super fajne pomysły i wprowadzają te nowe karty i różne bonusy, że ja uważam, że to jest projekt przyszłościowy. Mówi się o Binance, że on inwestuje w duże projekty, startupy i tak dalej, ale nie ma takiego, mi się wydaje, nie wiem, takiego polotu, takiego, nie wiem, czegoś, jak ma ta giełda. Zresztą od kiedy jest BNB, a od kiedy jest CRO? Gdzie jest CRO, a gdzie jest BNB? No właśnie, to pokazuje, tak? To wszystko. Co jeszcze bym chciał powiedzieć, kończąc już ten odcinek, bo wiem, że trochę przedłużam. Słuchajcie, jeżeli banki zaczną wchodzić w świat kryptowalut, i tak na poważnie już mówię, nie tak, że robią próby cyfrowe i tak dalej, to albo ten świat zacznie 2 razy więcej kosztować, bo ludzie po prostu będą chcieli swoje aktywa trzymać w bankach i taki jest pomysł banków, trzymać aktywa w kryptowalutach. No niestety od razu mówią, że będzie to opodatkowane. No, my też opodatkowujemy przecież, jak sprzedamy do fiatów, musimy zapłacić, ale oni będą podatkować to już od samych kryptowalut. Czyli bez znaczenia, czy zamienisz, czy nie, będziesz opodatkowany. Taki jest zamiar banków. No z czegoś będą musieli żyć. To jest pierwsze. I ludzie będą trzymali w tym po prostu, bo to jest świat jakiegoś tam wirtualnego pieniądza, który ma... No, od tego się nie da po prostu już uciec. To tylko zostaje czas, kiedy to zostanie zatwierdzone, klepnięte i będzie. I tylko to zostaje. Że to będzie za rok, za dwa czy za pięć. Mam nadzieję, że my się zapakujemy w tego Bitcoina, Ethereum i na tym zyskamy. I będziemy wtedy już w tej grupie, co jest. A dopiero ci, co będą pojawiać się na rynku, to dopiero będą płacić słone za to pieniądze. Chciałbym jeszcze jedną rzecz też powiedzieć. Słuchajcie, to, że jest projekt jakiś na 4 lata, to tak jak powiedziałem, ja nie wycofam wszystkich moich pieniędzy wtedy. Zrealizuję tylko zysk ten, co był przez 4 lata. Taki mam plan. A resztę zostawiam. Reszta będzie sobie dalej czekała na bardzo dobre czasy, albo złe, no, albo to wszystko nie wiadomo, co to będzie za jakiś czas.
Także zapraszam Was serdecznie do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. Wszystko się rozwija, słuchajcie, no wszystko, nad wszystkim pracujemy, opracowywujemy, są różne pomysły, ale tak jak powiedziałem, no, ludzie też lubią jakąś taką, co jakiś czas jakiś zasób informacji. Ja nie będę nam opowiadał o newsach i tak dalej, bo słuchajcie, w świecie kryptowalut pisałem z jednym nawet dżentelmenem, który też jest z IT, który też chce tworzyć jakiś nowy kanał, który chce zbudować tego, no to słuchajcie, dzisiejszy zasięg mediów, tak jak Twitter, Facebook, czy różne inne rzeczy, no ja nie mam zamiaru tego powielać. Ja mogę tu mówić po prostu o moich wizjach i o tym, co będziemy razem robili w naszej grupie. Bo nasza grupa jest indywidualna, mamy swoje pomysły, mamy swoje plany, projekty, zakładki, rzeczy, które będziemy działali. I ja to będę mówił. A jeżeli ktoś chce słuchać newsów, nie wiem, wykresów, rysowania strzałek i tak dalej, chociaż u nas Gab robi wykresy i pokazuje wszystko FIBO pięknie na grupie sygnałowej, wszystko jest wyrysowane, wypisane i tak dalej, także nie ma lipy tutaj. Tylko mówię, że u mnie na filmiku ja tego nie będę robił. Dlatego, że robi to 500 tysięcy youtuberów i można do każdego wejść i posłuchać. U mnie jest po prostu to, co będzie na żywo. Jedziemy z koksem, to kupujemy to, tyle, tyle płacimy, trzymamy na tyle, wchodzimy za tyle, wychodzimy za tyle i już. Analiza techniczna zostawiam na bok. Liczy, uważam się, pewna informacja i informacja, która ma wymierny skutek, czyli zysk. I to jest dla mnie, uważam, najważniejsze. A później jest reszta, bo tak jak powiedziałem wam wcześniej, zła decyzja od razu na starcie budzi negatywne emocje. Dlatego ja bym nie chciał robić złych początków. Żebyśmy zaczęli od naprawdę dużego H, czyli hossa. O. Dobra, dzięki Wam bardzo serdecznie za uwagę. W piątek widzimy się i już zakładamy nowy portfel, jedziemy z koksem. W międzyczasie, jeżeli coś się wydarzy naprawdę takiego, co będzie warte uwagi, no to robię filmik i mówię Wam. A no tak, to widzimy się w piątek, dlatego że uważam, że piątek będzie długi filmik, będziemy omawiali wiele rzeczy, bo będą już takie sygnały od ludzi na naszym Discordzie, jak wchodzili. Ja będę to po prostu omawiał, że część ludzi weszła w to, ja zaproponowałem to, weszliśmy za taką sumę, kupiliśmy tyle, plan jest na następny miesiąc taki, jakiego alta wybierzemy i co będziemy kupować za alty następne, bo Bitcoin, ETH i Ethereum wiadomo, że co miesiąc, tak, jedziemy. Ale będą ludzie różne rzeczy mówili, będą różne takie rozmowy i tak dalej. Dziękuję serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cieplutko, z tej strony Rekin Biznesu, hej, trzymajcie się.